Pierwsza rzecz to Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce. Fibula.
O, tak ładnie pisaliśmy.
Tarczowata.
Fibula tarczowata. Generalnie jest ciekawa, jak sobie przeanalizowaliśmy na szybko. Ewentualnie może być rzymska.
Co, kocur? Jedziesz na poszukiwania do Torunia? Nie chcesz znaleźć fibuli? Co? Kici. Toruń. Pierniczki. I w pół do 12 mamy. Przed nami 4 godziny teoretycznie, ale nie będę się spieszyć, jeszcze jakiś postój, więc myślę, że z 5 godzin, także około 16:30, 17 Toruń nas powita. Także komu w drogę, temu czas? Czy jakoś tak? S1 w budowie, także właściwie w remoncie, w budowie, ciężko powiedzieć, chyba od nowa ją robią. Także trochę byłem w korkach, więc plus 15 minut, niestety. Miejsce poszukiwań znajduje się 20 minut drogi od miasta Toruń. Jedno z najstarszych miast w Polsce, od strony południowej otacza Wisła i zachęcający do spacerów bulwar Filadelfijski. Po drugiej stronie rzeki można podziwiać panoramę miasta z punktów widokowych. Jutro będziemy szukać na szlaku bursztynowym, biegnącym od Cesarstwa Rzymskiego w stronę Bałtyku. O tym jednak więcej za chwilę, a teraz wczujmy się w klimat miasta, w którym życie tętni niemal całą dobę.
Dzisiaj zostałem w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań. Dzisiaj zostałem w domu, ale list mam, list mam.
Jemy ci Paweł.
Słodka jak truskawki latem, a trzyma w łapie tego kubek słony. Take me through the night. Kiss me under the light of a thousand stars.
Witajcie, jest następny dzień. Jestem w Toruniu. Za mną widać czy nie widać? Za mną jest brama, obok niej stoi karetka. Jestem zastawiony. No i chyba się spóźnię. Szlak handlowy, zwany bursztynowym, wiedzie od basenu Morza Śródziemnego aż do wybrzeża Morza Bałtyckiego. Już w poprzednich poszukiwaniach na tej miejscówce udało się znaleźć fibulę oraz średniowieczne narzędzia. Jak zapewniał Mikołaj ze Stowarzyszenia WELES, będzie skromne 40-50 osób. Na miejscu okazało się, że jest aż ponad 80 poszukiwaczy oraz archeolodzy i historycy z Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie.
Witam, witam wszystkich. Jak tu Bartek policzył, jest nas 76 osób. 82 tutaj jest.
Kierownikiem poszukiwań był prezes Stowarzyszenia WELES, który poinstruował wszystkich, jak należy prowadzić poszukiwania, na co zwracać uwagę, do kogo się zgłaszać, gdyby ktoś znalazł coś niebezpiecznego, albo do kogo się zgłaszać, jeżeli byłby jakiś cenny zabytek. Dla szczęśliwców, którzy znajdą najciekawsze, najbardziej wartościowe historycznie rzeczy, są przewidziane nagrody. Również jest kategoria ekologiczna dla osoby, która znajdzie najwięcej złomu, ponieważ trzeba oczyszczać też przy okazji lasy. Ale żeby nagrody zdobyć, najpierw trzeba wziąć się do pracy i skutecznie szukać znajdek i fantów. Także sprawdźmy, co czai się w lesie. Zaczęły się poszukiwania, muszę się wrócić, bo zapomniałem nakolenników, a jednak szkoda spodni zniszczyć. A już był pierwszy sygnał. Będzie weryfikacja, nie ma jagody dzisiaj. <laughs> Jagoda jest daleko stąd, także idę do auta. Coś jest? No coś złomowatego. Czyli jednak gwózdek, no. Darek pierwszy raz z detektorem chodzi i, że tak powiem, ja się zajmę bardziej filmowaniem w takim razie. No i mamy gwoździa i jeszcze wcześniej co mieliśmy? I co my tu mamy? Co to jest? Nie wiem, obejma jakaś taka. Nie wiem, uchwyt od szafki. Pierwszy raz z detektorem już całkiem fajne rzeczy. Słuchajcie, ponad 80 osób dzisiaj szuka. Jeszcze nie byłem na tak dużych poszukiwaniach. U nas było może 40, ledwo połowa tak naprawdę. Ostatnio chyba było najwięcej. 30 osób tam na Cepelinie.
No i pogoda oczywiście bardzo dobra. Bo kto zapewnił pogodę?
Ojciec Tadeusz.
Jakiś ojciec. Kształt motyla trochę, albo takie uszy od tego zająca. <laughs> Że idziemy kicać dalej. To tak zwany przypadek coś od czegoś. Prawdopodobnie znalezisko dnia, tak?
Kawałek garbusa.
<laughs> To jest dobry temat na odcinek. Znalazłem garbusa.
O.
To miał być moment kulminacyjny, ale przesuwamy go jeszcze. Mamy 2 godziny ponad. Nie ma szału znowu, ale taki totalny nieśmietnik to nie jest. Sygnałów jest sporo, ale mówią tutaj... Mogę znowu coś przekręcić, ale nie wiem, czy kolega jest ze Stowarzyszenia WELES, że tutaj im dalej, to tym mniejszy śmietnik, mniej sygnałów, ale za to są fibule i inne fajne rarytasy.
Brzeszczot. Zbieramy złom, idziemy na ilość. Nie na jakość.
To jest od żywicy, nie?
Ja właśnie wiem. To coś takiego mi się obiło.
To mówili, że tego dużo jest.
To dużo. No i gdzieś miałem czubek, ale on mi się gdzieś tutaj zawinął.
A, znowu żywica.
Tak. Znowu żywica.
Żywica, drut. Klasyk.
Tak, jeszcze tak. O. Tak, wszystko eleganckie. I jeszcze puszka po piwie. Nie wiem, co to za klucz, ale jest.
Jakiś tam dwunastka. No i jednak po 2 godzinach złomu mamy ile fibuli? <laughs>
Chyba dwie.
A to musimy poczekać, nie?
Tak.
A więc po kilku mniej prestiżowych znaleziskach trafiła się fibula, ale w tym momencie, kiedy czekaliśmy na kogoś z muzeum, kto podejmie to znalezisko, że w dwóch innych miejscach również trafiła się fibula, więc niemal w tym samym czasie w trzech różnych miejscach trafiły się niezwykłe znaleziska.
Tam kij, nie?
Spotkałem się jeszcze z tym.
Ale i tak od razu jest komentarz, że jak to bez
Mówisz trzy kwajcary, tak?
No, trzy kwajcary te.
rękawiczek, nie? No to my teraz od tego czasu
Polu jakąś ceramikę, to my bardzo chętnie
Jest patynka.
jest wszystko dobrze. A przecież mam rękawiczki, co ja się pierdzielę. Zobaczymy. Płyciutko w ogóle, nie? W ogóle.
Nie, ona była troszkę głębiej.
A, mówiliście, że 10, ale...
Tak, ale Arek mówi, że dobra, wziąć w rękę, zrobić zdjęcie, wysłać. No tak.
No, pewnie przecież tutaj zresztą, wiecie, to nie jest pół metra, nie? Żeby się chrzanić.
I się troszkę dołek przysypał.
No właśnie, jesteśmy przecież w lesie.
No tak, bo to jest
No git, super.
Komornika, zobacz, komornika.
Super.
Ładnie, ładnie zachowany, nie?
Tutaj mamy...
Kształt nie podniesiony, nie?
Ale zapinki nie ma.
No nie zostawię go w lesie.
Zupełnie inne rzeczy wychodzą niż tam u nas.
No.
Fibule, nocniki.
No jeszcze jakieś fenigi mi wyszło tam pojedyncze.
Guzik?
Guzik, no. Monetka.
I to fening, nie? Ale w ładnym stanie.
To nie było szans, nie trzymać w palcach. No ten. Mówię, dobra, biorę, kurwa. Chociaż w jednym szansę.
Tylko weź tę jedną skrzynkę i na bok, nie?
Stowarzyszenie?
Jagoda, to z dedykacją dla ciebie. To jest tarcza. Muszę się przyznać, że trochę się zagadałem w oczekiwaniu na podjęcie tej fibuli, ale też same poszukiwania minęły bardzo szybko, a trwały 3 godziny. O 13 zaplanowano podsumowanie i grilla, a przedstawiciele muzeum debatowali, za które znaleziska przyznać główne nagrody. Mikołaj z pomocnikami ważyli, kto znalazł najwięcej złomu.
To może być stare. PRL miał inny.
Też Prusak albo Austriak, nie wiem, ten, do identyfikacji. Ta fibula? Widziałeś?
To już, a, to jest jeszcze inna.
No.
Bo ja widziałem jedną na razie.
No, bo dwie są chyba niby znalezione dzisiaj.
Wybraliśmy rzeczy, które mają według nas no, ciekawy, ciekawy potencjał i naprawdę można bardzo dużo, no, jeśli odpowiednie osoby zajmujące się odpowiednimi rzeczami to przeanalizują, to naprawdę mogą dużo na ten temat powiedzieć. Pierwsza rzecz to...
Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce.
Fibula.
O, tak ładnie pisaliśmy. Fibula tarczowata. Generalnie jest ciekawa. Ewentualnie może być rzymska.
Tak, znaczy kształt odpowiada takiej fibulom tarczowatym z emalią, ale ona jest jeszcze tutaj, konstrukcję ma trochę inną. Ale to tak drugi, trzeci, czwarty wiek, coś tak.
ale wiemy mniej więcej
Jakie Allegro, AliExpress.
Drugie miejsce to...
Jest coś.
To jest coś, ale tak, to jest bardzo ciekawa zawieszka, wykonana z dwóch kawałków bardzo cienkiej blachy. Jest lekka, aż dziwne, że jest metalowa, jak się weźmie do ręki. I znajdują się na niej przedstawienia dwóch postaci z profilu, prawdopodobnie kobiety w kapeluszu, po drugiej stronie mężczyzny. No to jest coś, czego nie widzieliśmy jeszcze nigdy, tak naprawdę.
No i do tego jest dosyć romantyczne, no bo jak kobieta i mężczyzna.
Kobieta i mężczyzna, tak.
Już padają jakieś propozycje nazwisk.
Trzecie miejsce. To jest niby nic. To jest niby nic, a tak naprawdę to też może być coś wielkiego. Bo to jest najprawdopodobniej nakrętka na ten. Okej, tylko zobaczcie Państwo, tu jest jakiś rysunek. A teraz ile my mamy prozaicznych przedmiotów, które są limitowaną edycją. I też znowu potencjalnie może to mieć naprawdę bardzo, bardzo dużą wartość. Dziękuję.
Jak widzieliście, ilość fantów oraz ich potencjalne znaczenie historyczne obrazuje bardzo udane poszukiwania na bursztynowym szlaku handlowym, zarówno dla organizatora, czyli Stowarzyszenia WELES, tak jak i dla nas były to największe poszukiwania, w jakich dotychczas uczestniczyliśmy. W poszukiwaniach uczestniczyli Stowarzyszenie Poszukiwawczo-Archeologiczne GAL, Brzescy Poszukiwacze Historii, Inowrocławska Grupa Poszukiwaczy, Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie, Wąbrzeskie Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Frydek, Stowarzyszenie Historia Naszej Ziemi. Jak kogoś nie wymieniłem, to bardzo przepraszam. Minęło już kilka dni od poszukiwań w Toruniu. Tu za nami dosyć ciężki tydzień. Jeśli chodzi o materiał z filmu, to trochę chyba wyszedłem z sprawy, jeśli chodzi o filmowanie tak dużej ilości osób, trochę jakbym ślub filmował, w sumie podobna liczba osób, no ale jakoś to posklejałem, już jestem zmęczony, jest 19 godzina, także zaraz zaczynam kodowanie i myślę, że na 20, 21 bardziej. Pozdrawiam widza Szymona z Warszawy, który ogląda nas chyba odkąd Odyn zanurzył pierwszy raz sito i to zostało uwiecznione. No i co? Myślę, że niebawem się znowu spotkamy gdzieś tam w Kujawsko-Pomorskim. Trzymajcie się, cześć!